Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałem Was poinformować, że ja nie będę na czyjeś posyłki i tak dalej, i tak dalej. Jeśli komuś się nie podoba to, że jest przerwa, to trudno, ma pecha. Co do innych osób, informuję, że będą odcinki, tylko że ja potrzebuję się wygrzebać z paru spraw. Druga sprawa, informuję, że nie będę ulegał szantażom i odcinki będą wtedy, kiedy ja zdecyduję. Trzecia sprawa, informuję Cię, Ryżojad Pospolity, ja naprawdę szanuję swoich widzów, szanuję swoich widzów, tylko nie lubię szantaży. Ja nie jestem w stanie nagrywać odcinki wtedy, kiedy Ty chcesz. Ja rozumiem, że irytuje Cię ta przerwa, ale muszę mieć taką długą przerwę, ponieważ nie jestem w stanie nagrać odcinków, które już mam zaplanowane, ponieważ jestem w rozjazdach. Jeżdżę tu, tam, siam, wszędzie teraz i nie jestem w stanie ogarnąć wszystkich swoich filmów. Dlatego taka długa przerwa. Poczekajcie wszyscy do tego wtorku, czyli 22 listopada. Lipca, przepraszam. Lipca, chodzi mi o lipiec. I wtedy zaczną się odcinki, zacznie się jeden odcinek informacyjny, potem będzie drugi odcinek informacyjny kolejnego dnia i potem będzie kolejna przerwa. Żeby nie było nieporozumienia. Krótka przerwa tym razem. Postaram się nagrywać odcinki tak często, jak tylko będę mógł i postaram się wstawiać odcinki tak często, jak będę mógł. Więc zrozumcie mnie też. Ja nie jestem robot do nagrywania, tylko jestem człowiek, który też ma swoje własne sprawy prywatne, jak i swoje własne. Z grami i tak dalej, i tak dalej. Także pozdrawiam wszystkich tych, którzy doprowadzili do tego, że nagrywam tego shorta. Takie krótkie info. Trzymajcie się, mówił do Was Termit882. Zapraszam do subowania kanału. Bawcie się dobrze. Na razie.